Hej! Mieszkasz z partnerem bez ślubu w mieszkaniu, które należy tylko do niego? Uważaj, fiskus może uznać, że trzeba zapłacić podatek. Dlaczego? Bo prawo traktuje to jako nieodpłatne użyczenie mieszkania. Jeśli partner tylko dokłada się do zakupów i płaci rachunki za prąd czy internet, okej. Ale jeśli zacznie pokrywać czynsz administracyjny, podatek od nieruchomości albo ubezpieczenie mieszkania, to już może być problem. Wtedy Urząd Skarbowy może uznać, że właściciel uzyskał przychód z nieodpłatnych świadczeń i trzeba zapłacić od tego podatek dochodowy. Takie stanowisko potwierdzają interpretacje KIS, na przykład z marca 2022 roku. Podsumowując, w konkubinacie nie każde wspólne wydatki są bezpieczne. Podatki, ubezpieczenie czy czynsz administracyjny powinien płacić właściciel mieszkania. Partner może dokładać się do rachunków i bieżących kosztów i to jest ok. Obserwuj podatkową mamę. U mnie podatki są wytłumaczone po ludzku. Pozdrawiam. Miłego dnia.